Zapraszam Was na nowy post. To opowieść o tym, kiedy on nie zauważa małych znaków i jak powinnyśmy działać. Zerknijcie.
Ponieważ nie ma cię w domu, bałam się, że mnie nie wpuścisz, no ale miło, że to zrobiłaś, to zostawiam prezenty. I teraz tak, ponieważ ja uważam, że jak się do kogoś do domu przychodzi, to trzeba mieć dla każdego prezent. To tu jest dla Nelusi, tu jest dla Oskarka. No i tak, z tobą miałam ogromny problem, bo ty masz strasznie duże wymagania. Ale weszłam dzisiaj na Instagrama, wyobraź sobie, rano i zobaczyłam listę twoich życzeń. Tak sobie pomyślałam, kurde, mogę spełnić twoje marzenie. Że kochanie, życzę ci wszystkiego najlepszego. Tylko to mi się wydawało trochę mało luksusowe, wiesz? A ty jesteś taka trochę luksusowa. Więc wzięłam ci perełki z Lenora, tak żeby ci było miło. Tu masz ode mnie kwiatki. A tu taki drobiazg zostawiam, żeby ci było wspaniale w życiu. No i miałam ci zaśpiewać 100 lat, zapalić świeczkę, ale już sobie daruję.
Jesteś gotowa? Jest!
Już mnie głód bierze. Przestań, nie jesz nic.
Wolną samochodu.
Ja muszę pociągnąć, pytongaj wtedy.
When marimba rhythms start to play, dance with me.
Lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
Jeju. Sztos! Mama! Team Viking!
Apelujemy o szacunek i kulturę w komentarzach.